Ostatnie dane makroekonomiczne wskazują na to, że chińska gospodarka przyspiesza po trudnym okresie rozczarowującego ożywienia. Natomiast spodziewamy się, że w kolejnych miesiącach na fali pozytywnych informacji nastroje będą się poprawiały i chińska gospodarka będzie przyspieszała. Natomiast na dynamikę wzrostu gospodarczego w Chinach należy także patrzeć w okresie długoterminowym i w takiej perspektywie obserwujemy już od kilkunastu lat, że wzrost gospodarczy spowalnia. Z tym, że to już nie jest priorytet Pekinu i polityki gospodarczej chińskich władz. Obecnie kluczowe znaczenie dla Xi Jinpinga i jego ekipy ma wzmacnianie bezpieczeństwa ekonomicznego, a nie pobudzanie wzrostu gospodarczego. Chiny importują ponad siedemdziesiąt procent ropy, którą konsumują, i to jest wyzwanie z punktu widzenia bezpieczeństwa ekonomicznego państwa. Dlatego Chiny obecnie przeprowadzają transformację energetyczną, która, której głównym celem jest ograniczenie tej zależności właśnie od dostaw z zagranicy. Chiny pod rządami Xi Jinpinga przygotowują się na eskalację konfliktu ze Stanami Zjednoczonymi i w związku z tym starają się rozwijać samowystarczalność własnej gospodarki, ograniczyć uzależnienie gospodarki od dostaw z zagranicy, a równocześnie, co jest celem drugorzędnym, zwiększyć zależność zagranicy od Chin, żeby mieć większe narzędzie nacisku na zagranicznych partnerów w sytuacji, gdyby do tej eskalacji znaczącej konfliktu ze Stanami Zjednoczonymi doszło. W związku z czym między innymi bardzo mocno inwestują w rozwój przemysłu, a także w rozwój infrastruktury energetycznej opartej na krajowych źródłach energii, czyli na, elekt- na energetyce solarnej, wiatrowej. Oczywiście rozbudowują także elektrownie nuklearne, a przy tym nie rezygnują z inwestycji w energetykę węglową. I to jest istotna uwaga o tyle, że można powiedzieć, że pod względem ambicji rozwoju zielonej energii są na pierwszym miejscu na świecie, inwestują najwięcej w rozwój zielonych energii, to równocześnie najwięcej na świecie inwestują także w rozbudowę mocy węglowych. W związku z czym z tego można wyciągnąć wniosek, że ich głównym celem jest jednak ograniczenie zależności od zagranicy i przygotowanie na ewentualne mm, konieczność ewentualnego wykorzystania własnych krajowych źródeł energii w sytuacji konfliktu.